Jak schematycznie wygląda przygotowanie, wprowadzenie do znieczulenia. Wchodzi pacjentka, włączam maszynę, czyli aparat do znieczulenia. Odkręcam tlen, podtlenek i przykładam maskę z filtrem antybakteryjnym, antywirusowym do twarzy pacjenta. Pacjentka wykonuje spokojne, głębokie wdechy. Ten pierwszy etap to uspokojenie, bo tlen z podtlenkiem właśnie tak działa. Następnie odkręcam, tu w parowniku znajduje się gaz nasenny. Pacjentka wdycha już mieszaninę trzech gazów i powoli zasypia. Jak zaśnie, obniżamy sobie fotel, sprawdzamy odruchy rzęskowy, jak nie ruszają się już powieki, jak swobodnie można otworzyć usta bez napięcia. Wprowadzamy do gardła pacjentki maskę krtaniową. Ta część osłania krtań i drogi oddechowe, przez gardło zostaje w gardle. Ta część służy do połączenia z rurami i całym systemem oddechowym. Przyklejamy do skóry z jednej bądź z drugiej strony, w zależności od tego, którą stroną jamy ustnej zajmuje się stomatolog. Jak już wszystkie zęby są wyleczone, wyjmujemy maseczkę, skręcając wcześniej gazy oddechowe, pozostawiając tylko tlen. Pacjent jeszcze śpi, oddycha 100% tlenem, który w pewnym momencie jako jedyny pozostaje w organizmie. Powolutku otwiera oczy, siada i przewożony do pokoju wybudzeń, jego własnego pokoju, budzi się już na 100% tam.